Pyk, pyk. Okej. Wow, łucznik we mnie napieprza, nie zauważyłem. Skórzany hełm, świetnie, wymagany poziom 11. Niestety, osobista platforma teleportacyjna. Skórzany hełm. A i dostałem. O, wow, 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 wow. Chodź tu. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. To jest mag. Kurde. Myślałem, że to jest jakiś łucznik. Dobra, nie żyje. Pyry, pyk, pyk, pyk. Ale tarczę ma. Ale to mu nic nie da, bo już zginie. Ole, dostał. Pięknie. Może jednak zostanę przy broni dwuręcznej? Chociaż nie. Dobra, kolejna skrzynia, elegancko. <laughs> Będę musiał sobie kupić jakieś nowe ciuchy, bo naprawdę wyglądam troszkę dziwnie i głupio. Tu coś jest? Nie, tu już mamy tą bramę, dobra, także ruszamy dalej. Ruszamy do tego grobowca. Na pewno coś tam będzie ciekawego. Chociaż boję się, że nie dam sobie rady. To mnie właśnie niepokoi strasznie. Dobra. Gdzie jest wyjście? What the fuck? A, tutaj, okej. Dobra, ruszamy. Zapiszę sobie najlepiej grę. Bo tu może być nieciekawie. Świetnie, tylko czekajcie, gdzie był ten grobowiec, o którym była mowa? Ten grobowiec jest tutaj, wow, kawał drogi, ludziska, wow, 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 wow. Dobra, sobie tak pochodzimy po tej mapie i pozwiedzamy. Tutaj coś mamy. To chyba są te warny. No, pewnie.
There are always a few more of you to kill.
Tym razem łucznik. I pum! Przełamanie bloku. Nie żyjesz, dziękuję.
That's rich.
Doskonały łuk, podstawowy kołczan. I jakieś tam pierdoły ogólnie. Co tu jest? Tu niczego nie ma w sumie. Więc po co ja tu wszedłem? Aha, to jest jakieś miasto, tak? Tak, na to wygląda. Mamy stragany. Ale niestety jest, jakby to powiedzieć, wieczór. Więc nikogo nie ma. Musimy ruszyć dalej. Gdzie tu jeszcze możemy pójść? Na drugą stronę nie, więc możemy ruszać dalej. Dalej w stronę z Hatmandoru. Okej, tu kolejny warn. Kurde, nie zważył mnie. Mogłem się do niego podkraść. Kurde, czemu się nie broniłeś? Głupie warny. Tutaj kolejna. Wow, trochę ich więcej jest. Boom! Pięknie.
Bet you're glad you met me.
Zajebiście, leżą. Wszystkie. Dobra, co wy macie przy sobie? Zardzewiały nabijacz, zmutowane serce warna i mikstura, świetnie. O miksturę mi chodziło właśnie. A, pieprzone zamknij. Aj, udało się. I to szybko. Co my tutaj mamy? Topór, ciężki tabar, dokładnie. Kryształ obrażeń. O, moglibyśmy sobie go właśnie wlepić do naszego miecza dwuręcznego. Ale w sumie szkoda chyba troszkę tego kamienia, tak mi się wydaje. Okej. Spróbujemy się podkraść do tego właśnie kolesia. Dziękuję, dobranoc. Pięknie.
<laughs> Good.
I chyba musimy iść tutaj, tak? Wow! Kurde, szturmują bramę. Cholerne warny. Gincie! Szmaty! Co oni tam robią? What the fuck? Ale prawie mamy 10. poziom! Szybciej! Czekajcie, tego maga zabiję, bo on wygląda groźnie dosyć. Taka barierka koło niego jest. Wow, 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 wow. Okej, nie żyje. W ogóle prawie mamy kolejny poziom. No, ginże szmato.
Warned you.
Wow! Zajebiście! Dobra, pomożemy ci, kochany strażniku. O, kolejny poziom mamy ogólnie.
Bet you.
Co taki słaby ten warn jest? Co jest? Yeah, udało się. <clears throat> Kolejne warny. What the hell? Dobranoc. I tobie, panu, też życzę. Wow, strzały mam w ramieniu. Co jest? Ty głupi strażniku! Jak mogłeś? Ja byłem taki dobry dla ciebie. A ty mi takie rzeczy robisz. Czekajcie, bo zaraz zginę. Wow, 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 wow. Czemu mi to zrobiłeś? Ty głupi strażniku. Chyba go niechcący walnęłem. Okej, my go zabijemy. Nie daje nam wyboru. Szkoda mi ciebie, strażniku, no ale co zrobić? Ktoś ma zwykłą maczetę. Ale sporo życia. A, już nie żyje. Co ty miałeś, strażniku? Lśniący strugacz, solidny kołczan, jakieś pierdoły. My sobie przeszukamy te zwłoki tych warnów. No i chyba na tym zakończę. Nie, nie zakończę odcinka. Ja sobie nagram dłuższy odcinek i sobie go najwyżej podzielę na dwie części. Aury kolejne.
Zmutowane serce Warna, ziemny kostur. Wow. Nie wiem, po co mi w ogóle te zmutowane serce, chyba do robienia jakichś mikstur. Ale i tak w alchemię nie wchodzę, więc ja to chyba sprzedam. O, kolejny kryształ. Zwiększa maksymalne obciążenie o 10. Okej. Czekajcie, walnę sobie ten kryształ do tej broni. Czemu nie? A co tam? Rzemiosło, kryształ, ten... Tak, jak widać tam świeci ładnie. I to właśnie zajebiście zrobili. Hehehe. No, chodźcie, sukinkoty.
Not now.
Pokażę wam, gdzie wasze miejsce. No chodź tu do wuja. O, ale dostał.
Met me.
Dobra, nie żyjesz.
You met me.
Sobie rozdamy punkty, bo całkiem zapomniałem o tym nowym poziomie. Raz, dwa i jeden, dwa. Świetnie. No i tutaj na razie... O, tu sobie rozdamy. Okej. No i chyba kowalstwo. Damy sobie tutaj i tutaj. Okej. Dobra, także to tyle. Duża mikstura many. No czemu many? Nie potrzebuję mikstur many. My tędy wyszliśmy, tak? Dobra, czyli możemy ruszać dalej. A tam gdzie nas prowadzi droga? Czekajcie. W ogóle musimy iść do tego grobowca, o którym mówiłem. Pójdziemy do tego grobowca, zobaczymy, co my tam znajdziemy. Choć troszkę się obawiam się tego, że będzie dosyć trudno i że nie damy sobie rady. Pamiętam, że jak grałem magiem, to musiałem stamtąd uciekać. Poważnie. Ale to magiem wtedy nie umiałem grać, więc... O, ale dostał.
You met me.
Co ty miałeś, przyjacielu? Mikstury. Kurde, jak zwykle many. Co to jest? Mogę tutaj wejść? Mogę. To wygląda mi jak jakaś gildia. I to chyba jest jakaś gildia. Okej.
One regression, 500 ore.
What do you mean, regret?
Old memories, bad habits, phobias.
So, you help people to forget things.
Się poprawię trochę na krześle, bo niewygodnie siedzę.
I unfetter their potential, enable them to be more effective and focused.
I don't need it.
Nie no, nie potrzebuję tego.
When you're ready,
Dobra, lecimy dalej. A w ogóle pamiętam, że gdzieś tutaj mogliśmy spotkać handlarza, który miał całkiem niezłe rzeczy. Dobra. Gdzie jest ten pieprzony grobowiec? Musimy skręcić w prawo teraz. Odblokuję sobie ten pieprzony teleporter. Aha, on jest odblokowany, okej. Dobra, jesteśmy blisko tego pieprzonego grobowca. Oby się tylko udało. Pełno tego ścierwa tutaj, what the fuck. Gincie, sukinkoty!
Bet you're glad you met me.
Ole, pięknie to zrobiłem. Naprawdę, wojownikiem to się gra po prostu zajebiście. Łatwiej, owszem łatwiej jest, ale bardzo przyjemnie się tłucze dupska tym warnom. Okej, zamknięta skrzynia. Świetnie. No otwieraj to, stary. Co my tutaj mamy? Wow! Tachi, broń dwuręczna. Wymagany poziom 11. A tutaj... Weźmiemy sobie to, no czemu nie? To schowamy, a weźmiemy sobie to. Okej. Dobra, co my tutaj mamy? Tarcza. Jakieś pierdoły, jakaś bomba, weźmiemy to. Tylko że nadal nie mogę znaleźć tego pieprzonego... Czekajcie, tutaj coś mamy. Dobra, nie przeszukuję tego już, lecimy dalej. Grobowiec, szukam grobowca cholernego, gdzie on jest? Wow, jeszcze kawał drogi. Siemanko! Tralalala. Ale padł.
Be glad you met me.
Oni w ogóle nic mi nie robią już. <laughs>
Stay down.
Dziękuję, dobranoc. O, ty już mi coś zrobiłeś, bo masz dwuręczną broń. Cwaniaku. Ła, nie bij mnie. Dobra, zabiłem tego maga cholernego. Oj, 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 oj. Dobranoc. <laughs> Amulet z zaklęciem, jakieś pierdoły w ogóle. To sobie otworzymy. <laughs> Jak szybko widzieliście. Co my tutaj mamy? Nie wiem, czy to wziąć, byśmy to sprzedali. I chyba to wezmę sobie. Mamy 10. poziom, prawie mamy 11. poziom. Więc czekajcie, to weźmiemy, schowamy i sobie weźmiemy to. Prawie mamy 11. poziom, tak? Tak, czyli będziemy mogli używać już tego mieczyka dwuręcznego, która wygląda jak katana. Tutaj czy nie? Nie. Jeszcze kawałeczek. Zapiszę sobie grę najlepiej i przeszukam te zwłoki, bo całkiem o tym zapomniałem. Bym poszedł dalej. <clears throat> Miecz dwuręczny, czy topór dwuręczny, tego nie bierzemy, bo mi to niepotrzebne. W sumie. Amulety, tarcza.
Mikstura. Szkoda, że nie mikstura uzdrawiająca. Okej, same pierdoły. Dobra, lecimy dalej. Co tu jest na dole? Aha, to jest kaplica. Kaplica. Czy dobrze idę? Dobrze idę. Tutaj mamy gdzieś już ten pieprzony grobowiec, do którego właśnie lecimy. Okej, chronią go warny. Zabijemy te ścierwa.
Let's get this over with.
No giń.
Warned you.
Kurde, całkiem dużo obrażeń już to zadaje.
Warned you.
Koniec? Wow, pięknie. Muszę przejść przez tą bramę. Czekajcie, w sumie nie muszę. Nie, w sumie muszę. Nie, w sumie nie muszę. Tak, mamy tą pieprzoną... Ten pieprzony grobowiec właśnie tutaj. I my się do niego właśnie udamy. Okej, zapiszemy sobie grę. I włączymy sobie, odpalimy sobie pochodnie. O ile jakąś mamy. Pochodnia, jest, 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 jest. Okej, mamy. Tu będzie naprawdę gorąco, trzeba uważać. Żeby się tylko nie zgubić. What the hell? Znalazłem główną komnatę i tutaj właśnie zrespią się, właśnie o tym mówiłem. Mroczni rycerze. Ale oni mi dużo nie robią. Ale dostał! Lecz się! Dobra. Lecz się! Kurde, dam radę, dam im radę, dam im radę. Tylko że się lecz, stary. Fuck, czekajcie, uleczę się ręcznie. Mikstura, mikstura, mikstura. Nie ma mikstur! No i jestem w dupie. Chyba zginę. Umieram! Umieram! Łe, dobra, wczytałem sobie grę, bo to było bez sensu w ogóle. My kupimy mikstury i się tu wrócimy. Nawet teraz się teleportniemy po mikstury, bo naprawdę zrobiłem jeden głupi błąd. W ogóle całkiem nie wiedziałem, że mikstur nie mam już. Kurde, nie zwróciłem na to uwagi. Czekajcie, gdzie mamy teleport najbliżej? Tutaj, tak? Okej. Więc musimy się tam wrócić.
Gdzie to mamy? Okej. Mikstura, poproszę jakąś miksturę uzdrawiającą. U ciebie kupię? Chyba nie jednak. O, kupię, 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 kupię. Tak. I te wszystkie. Okej, dobra. Pójdziemy do kolejnego handlarza. Po mikstury. Świetnie, ty masz tego dużo, na szczęście. Kupimy wszystko. Dobra, a magiczne mogę mu sprzedać? Te many? Mogę, chyba. Wow, za mało. Za mało złota za nie. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy dalej, czekajcie. Tu, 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 tu. Teraz spróbujemy rozwalić te główne ścierwa. Okej, musimy iść tutaj. W ogóle całkiem dużo doświadczenia dostaliśmy za te ścierwa. Sami w ogóle widzieliście. Spróbujemy jeszcze raz to zabić. Cholerstwo. Ty, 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 ty. Punkty rozdałem w ogóle? Rozdałem, okej. W ogóle teraz trzeba troszkę w siłę inwestować, troszkę więcej. Chyba będę rozdawał tak, że 3 w siłę, 1 witalność na poziom. Dobra. Kurde, jeszcze muszę się dziabnąć. Typo krako. Uff, dobra, wchodzimy. Próba druga, ludziska. Tym razem mamy dużo mikstur, więc raczej nie powinni mnie zabić. Antidotum też by się przydało, no ale kurde, już nie będziemy się wracać. Okej, zapiszemy sobie grę. No i zabijemy te ścierwo.
Don't say I didn't warn you.
No już mnie zatruło, ścierwo. Ginże. Chuja się. Co? Co? Wow, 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 spokojnie. Easy. Wow, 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 kurde. Ale mnie nie dodygali. Wow, nawet mikstury mi nic nie leczą. A to? Nie, umrę, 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 fuck. No cóż, będziemy musieli tu kiedyś wrócić z antidotum. Antidotum niestety nie mam. Ha. No chuj, dobra, wczytamy grę i nie wchodzimy już tutaj.
Ale to już chyba sobie zrobimy poza odcinkiem, bo już ten odcinek troszkę trwa. Otóż mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie subskrybować, oceniać, komentować mój kanał. No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!